Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Witam Was bardzo serdecznie, bracia i siostry, na tej Eucharystii. Gromadzi nas tutaj motyw potrójny dzisiaj. Pierwszy to niedziela, dzień zmartwychwstania, czyli przychodzimy po to, aby doświadczać owoców zmartwychwstania Jezusa, aby na nowo wchodzić w tą tajemnicę zmartwychwstania Jezusa i aby w nią żyć, aby żyć nowym życiem w Jezusie Chrystusie. Druga okoliczność i z tą związana jest intencja. Ja tą mszę świętą sprawuję w intencji poległych w obronie Ojczyzny. Chcemy dziękować Bogu, ponieważ Eucharystia to dziękczynienie za to, co stało się 90 lat temu, za Bitwę Warszawską i cud nad Wisłą, i modlić się za żołnierzy poległych w czasie tych walk. Chcemy także modlić się za naszą Ojczyznę w tym czasie jej obecnym, w czasie dla nas aktualnym, o to, aby Pan Bóg błogosławił, aby nas prowadził. I w końcu dzisiejsza niedziela jest uroczystością, jest niedzielą, w której świętujemy z radością to, że Maryja została wzięta do nieba, została wzięta duszą i ciałem do chwały nieba, czyli Maryja jest w tej rzeczywistości, w której my będziemy na końcu czasów. Maryja już tam jest i już tam oczekuje na nas razem z naszym Ojcem Niebieskim.
Bracia i siostry, to wydaje się trochę trudne, żeby te wszystkie okoliczności gdzieś połączyć, znaleźć jakiś wspólny mianownik dla zmartwychwstania Jezusa, dla wniebowzięcia i dla tych naszych narodowych okoliczności tej rocznicy 90. Cudu nad Wisłą. Natomiast jak popatrzymy w Słowo Boże i popatrzymy na to, co nam daje Bóg, to rzeczywiście On jest wspólnym mianownikiem. On jest tym, co jest źródłem naszego życia i tym, który jest celem. I zobaczmy, to nie może być przypadek, że to wydarzenie historyczne, które wspominamy, które gdzieś dla historii i naszego kraju, i dla historii świata też jest tak znaczące, dla historii Europy. Cud nad Wisłą jest zakwalifikowany przez historyków jako 18. co do wagi bitwa w historii świata. Upatruje się, że ona mogła powstrzymać rzeczywiście ekspansję komunizmu na wschód, komunizmu, który już przez Jana Pawła II został określony jako system, który jest zły, który godzi w dobro człowieka. I teraz zobaczmy, to nie może być przypadek, że to się dokonało w sierpniu. W sierpniu, który jest miesiącem szczególnie związanym w naszym kraju z Matką Bożą. Ja sam dopiero co wróciłem z pielgrzymki pieszej, z naszej dziesiątki białej Grupy Mariańskiej. To nie może być przypadek i mamy tutaj widzieć w tym wydarzeniu, w tej łączności gdzieś czasowej, mamy widzieć dowód na to, że Bóg przez Maryję rzeczywiście troszczy Się o nasz kraj, że Bóg rzeczywiście ma nad nami pieczę. Natomiast zobaczmy, gdzie tu jest miejsce na zmartwychwstanie Jezusa, na to, o czym mówi święty Paweł do nas dzisiaj w drugim czytaniu. O zmartwychwstaniu. Jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. Chrystus jako pierwszy, On jest pierwszym, który zmartwychwstał. Otóż Maryja jest tą, która zaraz po Jezusie ma udział w tym wszystkim, co On wysłużył nam. To, co dał nam każdemu. I to wniebowzięcie to jest znowu pokazanie drogi, naszej drogi. To jest pokazanie tej drogi, do której Bóg nas zaprasza. Jezus Chrystus jest Bogiem człowiekiem. Maryja jest tylko człowiekiem. Maryja jest podobna do nas. I teraz my jesteśmy zaproszeni do tego, aby iść jej drogą. Ona jest w niebie i Bóg zaprasza każdego z nas do chwały nieba. Natomiast to nie dzieje się od tak. Jeśli mamy w naszej historii narodu naszego, mamy taki dowód opieki Pana Boga, to mamy też widzieć, że to opieki Pana Boga poprzez Maryję, to mamy widzieć, że to się nie dokonuje mocą Maryi. Maryja swoją mocą nic nie czyni. Ona sama w tym tekście, w Ewangelii, który słyszeliśmy, w tym Magnifikat, ona sama ma się za służebnicą Boga, która nie ma nic, która jest uboga. I zobaczmy, Pan Bóg daje nam w historii naszego kraju taki dowód swojej opieki. Zobacz rzeczywiście, że ja czuwam. Czuwam nad historią świata. Że ja jestem tym, który potrafi się zatroszczyć. Czy chcesz odpowiedzieć na to wezwanie? Czy chcesz odpowiedzieć na zaproszenie moje skierowane do Ciebie? Czy chcesz iść za mną do nieba, do chwały raju, do takiej bliskości ze mną, której już nie można wyrazić bardziej niż poprzez Eucharystię, czyli do zjednoczenia ze mną. Jesteśmy podobni do Maryi, ponieważ nosimy w sobie Jezusa Chrystusa. Wszyscy jesteśmy jakby przemienni tą obecnością Boga w nas.
Uczynić z Polski swoją jedyną i pierwszą ojczyznę. To nie jest nasza pierwsza ojczyzna. Potężną obronę w Maryi, potężną obronę, a nawet i pewność. To, że Bóg zwycięży.